Witam serdecznie, Mateusz Godek, to jest Temat Dnia. Dziś naszym gościem będzie przewodniczący Prawicy Rzeczpospolitej i poseł do Parlamentu Europejskiego pan Marek Jurek. Witam, serdecznie.
Witam serdecznie.
Prześladowania, profanowane kościoły i sto milionów ofiar. Dlaczego media i rządzący milczą o prześladowanych chrześcijanach?
Strzały w obozie dla imigrantów pod Dunkierką w północnej Francji. Żandarmi potwierdzają, że doszło do agresji muzułmanów wobec chrześcijańskich uchodźców. Tym razem w samym sercu Europy. Z indeksu prześladowań Międzynarodowego Dzieła Chrześcijańskiego Open Doors wynika, że liczba prześladowanych chrześcijan stale wzrasta. W dwa tysiące piętnastym roku było ich sto milionów. Główną przyczyną prześladowań jest radykalny islam. Inne czynniki to dyktatury i postkomunistyczny ateizm. Profanacja kościołów stała się plagą w Europie Zachodniej, a zwłaszcza we Francji. Na policję zgłaszane są przynajmniej dwa takie przypadki dziennie. Szef watykańskiej dykasterii do spraw liturgii kardynał Sarah uważa, że prześladowanie chrześcijan dokonuje się dzisiaj przy całkowitym milczeniu mediów. dwudziestego stycznia sprawą prześladowań na tle religijnym stał się Parlament Europejski. Postulowano interwencję zbrojną, bo zdaniem deputowanych akcja humanitarna jest niewystarczająca. Chociaż Parlament Europejski nie wykluczył uchwalenia rezolucji w sprawie prześladowanych chrześcijan, europosłowie obawiają się, że zwłoka ze strony instytucji unijnych może doprowadzić do katastrofy.
Panie Marszałku, jaką rolę może odegrać Polska, pomagając chrześcijańskim uchodźcom w kontekście obecnie prowadzonej polityki migracyjnej w Unii Europejskiej?
Ja od prawie roku, bo od maja ubiegłego roku apeluję do naszych władz, dwóch kolejnych rządów, żebyśmy rozpoczęli metodyczną akcję sprowadzania chrześcijan do Polski z miejsc, w których no, albo są, czekają wypędzeni na to, żeby się gdziekolwiek osiedlić, albo gdzie są zagrożeni. Jeżeli chodzi o chrześcijan, którzy mogą się bronić, tak jak na przykład Asyryjczycy w Iraku, no to oczywiście należy im udzielić pomocy, dlatego że chrześcijanie asyryjscy, oni u boku Kurdów nawet zakładają milicję i próbują formować oddziały samoobrony na wzór libańskich po to, żeby po prostu pozostać na ziemi, gdzie żyli od zawsze. Natomiast jeżeli ktoś jest w Jordanii, albo w Libanie, we Włoszech, czy w Grecji, czy w Niemczech, w obozie dla y, uchodźców, y, to do tych chrześcijan po prostu powinniśmy wyciągnąć rękę i im pomóc. To byłby najlepszy argument na forum Rady Europejskiej pokazujący, że Polska prowadzi politykę pomocy wobec ludzi potrzebujących, a jednocześnie, że my nie chcemy się zgodzić na islamizację z wszystkimi jej konsekwencjami, które przyniosła Europie Zachodniej. To nie jest kwestia odrzucenia, dlatego że przecież wśród nas też żyją muzułmanie. No, bardzo często spotykamy knajpki czy coś prowadzone przez ludzi, którzy przyjechali z krajów muzułmańskich. I oni żyją wśród nas, ale problem polega na tym, że my absolutnie powinniśmy wejść na tą drogę, którą poszły Francja czy Niemcy, tworzenia wielomilionowych społeczności, a potem enklaw muzułmańskich, a do tego w tej chwili chce nas zmusić Unia Europejska. My powinniśmy pomagać przede wszystkim chrześcijanom, może nie wyłącznie, ale przede wszystkim i im należy pomóc w dwóch wymiarach, tym humanitarnym i oczywiście tym tam na miejscu, jeżeli na przykład proszą o tworzenie takich stref bezpieczeństwa, w których mogliby się chronić, chronieni na przykład przez wojska krajów europejskich.
Czyli krótko mówiąc, możemy powiedzieć tak, że Polska, angażując się właśnie w pomoc chrześcijańskim uchodźcom, pokazuje, że nie jest hamulcowym, która chce e, zabronić jakimkolwiek imigrantom e, wpuszczać ich do, do Europy, tylko pokazujemy, że nie, nie jesteśmy bierni, ale mamy kontrpropozycję dla obecnie prowadzonej polityki.
No, oczywiście. Znaczy, najkrócej mówiąc, realizując solidarność, wzmacniamy suwerenność i, i tą drogą powinna iść oficjalna polityka Rzeczypospolitej. Oczywiście należy przeciwstawić się tym wszystkim postawom, które degradują potrzeby solidarności chrześcijańskiej, bo z reguły, no niestety, bardzo wielu ludzi z różnych środowisk działa tak, jakby mieli sumienia podłączone do telewizora. Jeżeli w telewizorze o czymś powiedzą, to momentalnie reagujemy. Jeżeli o czymś telewizor milczy, no to albo w ogóle nie mówimy, albo na przykład wystarczą zdawkowe wyrazy współczucia raz na parę miesięcy, za którymi nie idzie żadna zorganizowana akcja. Tymczasem chrześcijanie potrzebują naszej pomocy i tutaj jedna istotna uwaga, nie tylko tam na Bliskim Wschodzie, ale również w Europie. Pa-
Ale w jaki sposób tak konkretnie ta pomoc?
Właśnie chcę o tym, parę tygodni temu zgłosiłem rezolucję w Parlamencie Europejskim wspólnie z grupą przyjaciół z Komisji Praw Obywatelskich, wskazującą na potrzebę pomocy wobec chrześcijan wschodnich, z tych starożytnych kościołów wschodnich, którzy już są w Europie, dlatego że co my widzimy?
Mhm.
No teraz słyszeliśmy w materiale o, o tym no, ataku fizycznym na chrześcijan w Dunkierce. No ale przecież parę miesięcy temu mieliśmy chrześcijan afrykańskich wrzuconych do morza przez muzułmanów, z którymi płynęli wspólnie na łodzi, zaczęli się modlić i zostali po prostu potopieni. Europa milczy. W tej rezolucji podajemy przykład społeczności asyryjskiej w Göteborgu, która jest bez przerwy atakowana przez muzułmańskich sąsiadów. Są przypadki w obozach dla uchodźców, no, tego Irańczyka, który został pobity, kiedy publicznie wyznał, że się ochrzcił. Został dosłownie skatowany. I wreszcie są głosy, tylko one są wyciszane w mediach. One, jak ktoś słucha, to usłyszy, ale one są w mediach wyciszane, Są głosy na przykład policji niemieckiej, która mówi, że najlepiej byłoby, gdyby wręcz oddzielić chrześcijan od muzułmanów w obozach dla uchodźców, bo nie są tam po prostu bezpieczni.
Mhm.
Zamiast oddzielić, po prostu trzeba im pomagać i Polska powinna dać ten dobry przykład.
Mhm.
A mówię, jednocześnie to byłby kapitalny argument do tego, że my nie potrzebujemy ani instrukcji, ani poleceń do tego, żeby prowadzić politykę solidarności, bo prowadzimy narodową politykę solidarności i nie potrzebujemy w tej sprawie żadnych instrukcji europejskich.
A z swoją politykę. Jasne. A z jaką reakcją spotkał się projekt tej rezolucji, rezolucji w Parlamencie Europejskim? Chyba dwudziestego stycznia ten temat był poruszony na
Ten projekt, o którym mówię, o pomocy dla chrześcijan prześladowanych tutaj w Europie, albo w dzielnicach, gdzie mieszkają, czy w obozach dla uchodźców, czy w ogóle na trasach ucieczek, on leży, on się spotkał z dobrym przyjęciem w Komisji Praw Obywatelskich, dlatego że spore grono kolegów podpisało. Natomiast no, jeszcze musi zostać dopuszczony pod obrady przez przewodniczącego Schulza i jego kolegów. No tutaj z tolerancją w, par- w Parlamencie Europejskim to nie jest najlepiej. Tolerancja jest dobra, jako ta tolerancja, w imię której można egzaminować czy atakować inne państwa, z które są oskarżane o występki wobec liberalnej koncepcji społeczeństwa. No, Węgry były atakowane o to, że premier Orban oświadczył, że chciałby budować demokrację nieliberalną. To, był, to, to stało się obiektem takich zmasowanych ataków na Węgry. Natomiast z tą realną tolerancją, kiedy trzeba po prostu uwzględnić, że jakaś część parlamentu chce zwrócić uwagę innym na jakiś poważny problem, no to z tym jest znacznie gorzej. Ale oczywiście będziemy nalegać na to, żeby ta sprawa była po pierwsze rozpatrzona i po drugie, żeby wnioski sformułowane w tej rezolucji były wprowadzane w życie. Takie wnioski, jak przede wszystkim przyspieszona relokacja tych chrześcijan, którzy w tych obozach czekają na opiekę. Przecież w ich wypadku no nie ma żadnych wątpliwości, że to są uchodźcy, dlatego że przybywają z krajów, gdzie po prostu sam fakt bycia chrześcijaninem jest powodem prześladowań.
relokacja, ale dwudziestego stycznia podczas właśnie tej debaty w Parlamencie Europejskim postulowano również interwencję zbrojną. Czy pan uważa, że takie narzędzie, rozwiązanie byłoby również skuteczne?
Znaczy na pewno, jeżeli ludzie się gdzieś bronią, tak jak na przykład e, asyryjscy chrześcijanie, którzy zakładają własne milicje, to na pewno mają prawo do naszej pomocy. To nie jest ważne, czy my im przekażemy pomoc w sprzęcie przez pośrednictwo Kurdów, czy bezpośrednio, ale na pewno mają prawo do naszej pomocy. Na pewno nie powinniśmy przyglądać się biernie. Jeżeli oni proszą, żeby no, na pograniczu syryjsko-irackim tworzyć na przykład strefy bezpieczeństwa, do których mogliby się chronić ci, którzy nie chcą wyjeżdżać z ziemi swoich przodków, bo pamiętajmy, no, chrześcijaństwo, chociaż nam się Irak, Syria, no, jako kraje arabskie kojarzą z islamem, no to to jest złe skojarzenie, dlatego że islam pojawił się w siódmym wieku, a chrześcijaństwo istniało tam właściwie od czasów apostolskich. I to chrześcijaństwo arabskie, chociaż mniejszościowe, tam istnieje. I teraz jeżeli ci ludzie proszą o stworzenie takich stref bezpieczeństwa i chcą się tam chronić, to oczywiście, że Europa powinna to robić.
Mówimy o chrześcijanach w świecie. Jak pan uważa, panie marszałku, czy chrześcijanie tu, w Polsce, wywiązują się ze swojego, no właśnie, obowiązku pomocy swoim współbraciom prześladowanym?
No, pewnie lepiej niż parę lat temu, chociaż ciągle jeszcze powinniśmy robić więcej. Co roku nasze środowisko organizuje na przykład, no to ma wymiar duchowy przede wszystkim, drogę krzyżową w intencji prześladowanych chrześcijan w Niedzielę Męki Pańskiej. Co roku dwa tygodnie przed Wielkanocą, tydzień przed Niedzielą Palmową, ulicami Warszawy idzie taka droga krzyżowa. No z reguły kilkaset osób, ale odzew jest w moim przekonaniu o wiele za mały. Oczywiście modlitwa jest aktem osobistym, więc nikogo nie należy ani zobowiązywać, ani nakłaniać, ale w moim przekonaniu powinniśmy być w takim momencie razem, powinno być nas więcej. No, yy, takie yy, fundacje jak Pomoc Kościołowi w Potrzebie, czy Open Doors, która była wspomniana przed chwilą, no one są wspomagane ze środków społecznych. Jest bardzo wielu ludzi, którzy żyją sprawą solidarności z chrześcijanami poza y, granicami naszego świata zachodniego y, i którzy po prostu udzielają pomocy materialnej. Tych ludzi jest dużo. Opinia publiczna jest coraz bardziej poruszona, coraz bardziej jesteśmy tego świadomi. Ale ciągle powinniśmy pamiętać, że społeczeństwo naprawdę chrześcijańskie to jest społeczeństwo świadome uniwersalnego wymiaru Kościoła. To jest zawsze społeczeństwo, które... Kościół jest zawsze kościołem prześladowanym, tylko nie zawsze tam, gdzie my żyjemy. Ale nawet jeżeli my żyjemy w pokoju, w bezpieczeństwie, to powinniśmy pamiętać, że gdzie indziej ludzie za wiarę płacą dużo wyższą cenę. No i jeszcze jeden paradoks. My dzisiaj bardzo wiele mówimy o otwartości na inność, o zrozumieniu dla różnorodności życia społecznego i tak dalej. Warto naprawdę, żebyśmy zrozumieli jedno, że na przykład Maronici są takimi, oni są Arabami, są takimi samymi katolikami jak my. Do tego stopnia, że to jest jedyna wspólnota wschodnia, która mówi o sobie, że nie ma odpowiednika prawosławnego. Wszystkie pozostałe wspólnoty, Chaldejczycy, Asyryjczycy, mają z reguły gałąź prawosławną i gałąź katolicką, która jest, która jest po prostu no, częścią Kościoła katolickiego i tak dalej. Maronici w Libanie, ale również w innych krajach Bliskiego Wschodu, oni sobie mówią, że oni są jedynym kościołem wschodnim, który jest tylko katolicki. Od zawsze. A my często uważamy, że jeżeli ktoś jest, prawda, niepodobny do Polaka i tak dalej, czy modli się trochę inaczej, czy ma język liturgiczny, no, to aż strach powiedzieć, no aramejski to jest język, którym Pan Jezus mówił, więc jeżeli są wspólnoty wschodnie, które odprawiają po aramejsku, to już nas w ogóle nie powinno dziwić. Ale jeżeli ktoś na przykład jak Melchici modli się po arabsku i po grecku, litanie liturgiczne po grecku, pozostałe teksty liturgiczne po arabsku. No, nas to nie powinno dziwić, bo co mówię, to są katolicy albo tacy sami jak my, albo chrześcijanie, no prawie tacy sami jak my, jak w wypadku prawosławnych, mający tak samo jak my episkopat, te same sakramenty, to same credo, artykuły wiary i tak dalej, no tylko, że no mówię, tylko poza jednością z Rzymem.
No tak.
Ale, każdy, ale wśród nich są po prostu katolicy, tacy sami jak my. I właśnie to nam powinno uświadamiać ten uniwersalny wymiar Kościoła i budzić naszą solidarność, bo w tym się powszechność Kościoła wyraża, że my zawsze pamiętamy, że są bracia, którzy potrzebują rzeczy, które dla nas są bardzo łatwe.
Powróćmy do Polski. dwa tysiące siódmy rok. Opuszcza pan szeregi Prawa i Sprawiedliwości. W kontekście już prawie dziewięciu lat mhm. od podjęcia tej decyzji, jak również w kontekście ostatnich wyborów, kiedy Prawica Rzeczpospolitej nawiązała współpracę przy wyborach z Prawem i Sprawiedliwości. Jak pan ocenia ten czas?
No, to nie jest ścisłe. Myśmy współpracę nawiązali cztery lata temu.
E, tak. E, jak pan ocenia tą, e, jak pan ocenia tą decyzję, jak również takie pytanie, czy w ogóle na scenie polskiej jest miejsce na takie partie stricte chrześcijańskie jak Prawica Rzeczpospolitej?
Znaczy, jeżeli opinia, im bardziej opinia chrześcijańska jest samodzielna, tym bardziej ma wpływ. Im bardziej jest zależna, czy jest tylko częścią zaplecza jakichś wielkich ruchów społecznych, nawet jeżeli to są patriotyczne ruchy ludowe, ale im bardziej jest bierna, tym bardziej tworzy tylko pewien koloryt, nastrój życia społecznego i tak dalej. No dam jeden przykład. No, debata na temat in vitro. Przez wiele lat powtarzaliśmy, a przez trzy lata na rozpatrzenie czekała rezolucja, którą zgłosiliśmy w Sejmie, która zwracała uwagę na to, że to jest kłamstwo, na które się zgadzali wszyscy uczestnicy tej debaty. Od tych, którzy mówili, że in vitro to prawo człowieka, do tych, którzy tam szermowali nawet zakazem, ale wszyscy się zgadzali, że żaden istniejący przepis prawa nie chroni dziecka poczętego pozaustrojowo. My powtarzaliśmy jedno, nie po to w dziewięćdziesiątym trzecim roku wpisaliśmy do polskiego prawa prawa dziecka poczętego. Ta rewolucja pojęciowa, wiem, że no, ją za największą zmianę prawną uważał Jan Paweł drugi. To, że po prostu napisaliśmy w prawie polskim prawdę, że człowiek jest, że to nie jest kwestia jakiejś aborcji, która jest przedmiotem zakazu, że jest człowiek, którego życie trzeba chronić. My zwracaliśmy uwagę na to, że są te przepisy, one się odnoszą tak samo do dziecka poczętego in ventre naturalnie, jak i in vitro. I przez to laboratoria in vitro nie mogą mówić o żadnej wolnej amerykance, próżni prawnej, że tylko wprowadzając przepisy in vitro można ograniczyć in vitro. Mów, mówiliśmy od początku. Przestrzegajcie prawa, to jest najważniejsze. To, że taki głos jest nieobecny, że przez tyle lat codziennie wylewano do zlewu dzieci w najwcześniejszej fazie życia, które nigdy nie mogły się rozwinąć, które nigdy nie mogły spojrzeć na świat. To jest między innymi konsekwencja tego, że sprawy ładu moralnego, które tak naprawdę są najważniejsze i które potem skutkują dobrem społecznym w każdej innej dziedzinie, są zepchnięte na margines i dlatego prawica chrześcijańska jest zdecydowanie potrzebna w naszym życiu publicznym.
Rozumiem oczywiście ten aspekt obecności, a jak wygląda skuteczność? Jak pan marszałek ocenia, czy tego, w tym roku jest możliwość, aby obywatelski projekt ustawy antyaborcyjnej, który pan jest jednym z rzeczników, będzie wprowadzony w obecnym rządzie?
Będzie postawiony przez społeczeństwo i będzie musiał zostać podjęty przez parlament. Problem polega na tym, że im więcej będziemy mieli samodzielnych przedstawicieli, tym bardziej będziemy, tym bardziej mogli, będziemy mogli kontrolować proces polityczny. I to jest właśnie rola, jak mówię, zorganizowanych środowisk chrześcijańskich, katolickich. Dlatego, że no to jest charakterystyczne, że partie, i bardzo dobrze, no, na czele Centralnego Biura Antykorupcyjnego no, nie staje na przykład pani profesor Pawłowicz, tylko staje Mariusz Kamiński. Ministrem obrony nie zostaje, nie wiem, na przykład no, pani poseł Iza Kloc, dobry przewodniczący Komisji Europejskiej, ale zostaje Antoni Macierewicz. Cywilizacja życia potrzebuje swoich Kamińskich i Macierewiczów i tego mamy prawo oczekiwać od każdego rządu.
Panie marszałku, bardzo dziękuję za udział w naszym programie.
Dziękuję bardzo.
Państwa zapraszam już jutro na kolejny temat dnia.